Dobra, kolejny w każdym razie pokonany boss. Jeszcze dwoje. Ale właśnie, to będzie chyba skrzyneczkę, której jeszcze nie otwierałem. W tych drugich drzwiach. Tu. Wydaje mi się przynajmniej, że jeszcze nie otwierałem. Nie, to jest milion letniego dziadka. Cześć C S X! Witam na kolejnym sztrumyku. Tym razem z Tombiaka. A później mu. Czemu nie mogę przeskoczyć? O. Nie ma tu jakiejś skrzynki czasem? Tylko pytanie, gdzie tu jest ta kula? A, enough, enough! Experience jeszcze mam. O! Tak się otwiera, to okej! Dobra, no to zbieramy skrzynki. Wee. Yellow Evil Pigbag. To teraz może tam boss się pojawi. Trick Village. Miło wiedzieć, że tak się to otwiera. Dobra, tędy nie, tędy nie, tędy tak. Nie wyrób tego w dół. What the fuck, zabiłem cię chwilę temu dopiero. Gdzie są skrzynki? Pytam się. Mech. Najgorsza rzecz, jaka może dropnąć w tych czasach. Dobra, a tu co będzie? Jaj! No plus taki, że chociaż mnie hilnęło. Ale... No nie dodaj mi to już żyć niestety. Więc poza otworzeniem skrzynki kolejnej za dużo tutaj nie dało to. O, zamknąłem rybkę. O, tu jest kolejne, a nawet dwie kolejne. Może teraz będę miał wystarczająco punktów. Mech. Fajnie by dało się to sprzedać za experience. Co się stało tej rybie? Że się biała zrobiła nagle po tym, jak mnie uderzyła. Tu nie.
Dobra, chyba górą muszę przejść. Jezu, jeszcze dwa H P to zabrało mi. Ale fajnie wiedzieć, że tak się da. Myślałem, że po prostu musi tutaj woda zniknąć. A ja zły przycisk używałem. I gdzie to było? Dobrze, że mam od cholery żarcie, którego zbytnio nie używam. Chyba nie mogę. Ale dobra, użyjmy sobie jedzenia. Chyba nie mogę. Ja bym poszedł jeszcze przetestować jedną rzecz. Tu nie. Na początku muszę stąd wyjść, żeby to przetestować. O. Do Lava Cave. No i jest. Ukryta wioska. Bo dawno w niej nie byłem. Może coś tu jest. Nie. To było. Mogę coś mu dać? Nope, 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 nope. Może ja lunchbox mogę oddać mu? Nie. Cofnijmy w takim razie. Bo nadal nie rozumiem, do czego mi jest to potrzebne, ale jest na niebiesko, więc chyba to jest użyteczne. Coś się zbagowało. Zbagowałem grę. Super. O, nie mogłem chodzić. U niego była chyba tylko misja. Ach, even the birds in the sky. To już było?
Nie chcesz czegoś zjeść, na przykład sera? Tyry, ty, tyry. O, tym razem ładnie napisane, jest best viewer, a nie cheapest viewer. W tej cudnej wiadomości. Ty, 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 ry, ry, ty. Nie. Oh! Why, hello there! Thanks a lot, my name is Taro. Here, take this in, the, in return for your ki- kindness. It's some cheese. Po co mi jeszcze więcej sera? Ale misję mam wykonaną. Czemu nie mogłem dać tamtego jedzenia, a to mogłem? Jej, że mam wykonaną misję, mech, że nie pozbyłem się nadal tego innego jedzenia. Chciałem zobaczyć eventy. Trick Village. Source of Evil Magic, Dig Like a Mole, The one hundred Years Old Flowers. I need a tier battle. Red plus blue. Put the two together for something you are never seen before. The Broken Fountain. No Deer nie chce, żeby tutaj byli najlepsi widzowie. Plant flower seeds to grow. A no właśnie, to mogę spróbować zrobić. Hide and seek, jeszcze nie skończyłem tego. Food for fuel, bring back a bucket of wine for the go-go car. Visit Mizuno in the village of All Begins. The Cute Witch. Need a ride. Tree of Knowledge knows, go to, go to the wise old tree. Tears from flower. Blue Hidden Power. Power. No to tego mi brakuje punktów. What Thief Forgot. I ostatni Peach Flower Gas. Czyli coś, co mam od początku gry. To użyjmy sobie pieska. I lećmy do y, Dwarf Village. Gdzie jest piesek? O, Baron. Na short.
Może poza tym znajdę tutaj Witcha gdzieś. To jest Witcha? Ach, nothing beats the smell. Nie, to nie jest Witcha. To jest Witcha? If you ever get hurt, come to see me. Tak. Ale gdzie jest Witcha? Czemu oni mówią mi o rzeczach, które były na początku gry? Witcha gdzieś tutaj powinna być. Ale nie ma coś Witchy. Co tam? Tyry, ty, tyry, tyry, ty, tyry, tyry. O, plant a flower! Coś tam. Co mam usunąć? Zobacz, zrobiłem misję. I dostałem golden flower. Mam już dwa goldeny. Mogę zasiać tutaj ziarno? Nie, to, to nie jest ziarno. Nie to. Nie mogę mu dać tego ziarna? Albo czegokolwiek innego? A miło dostać golden flowera. To pytanie, do czego mi to będzie potrzebne. Tu nic, tu nic. No. Gdzie jest Witcher? Dobra, i tu gdzieś ma być wiedźma. Podobno. Co jest w ogóle na tym napisane? A, to są podpowiedzi do grania w tą grę. Ty, ty, ty. Może tu? Nie wchodziłem tu nigdy chyba. Wcześniej. Nie, nie wchodziłem. Nowa postać. Why, hello there, sweetie me. My name is Mizuno. Mizuno the Witch. The cute witch. Clear. So, you want some magic candy too? Eh, well, it's not that easy. To make candy you need a biting plant flower, some silver powder, definitely some molasses, uh, Coca Claus, always add flavor, a butomushi to thorn, nie wiem, czym jest butomushi thorn, and the secret Stand over there in the front of the cauldron and place the items inside. Mam większość z tego. Tego jednego, czego nie wiedziałem, czym jest chyba, nie mogłem. Ale sporo z tego miałem. Czyli Biting Flower? Biting Plant, coś tam. Czemu ona się ze mnie śmieje? Look like you are missing an ingredient. You still need the silver powder. Dobra, tak, tak, wiem, wiem. Mm. Gdzie jest silver? A, nie mogę dalej przesunąć, dobra. Silver powder. Coś, co mam prawie od początku gry. Look like you are missing an in ingredient. You still need the molasses. Mam. Molasses. No trochę itemków się pozbędę przynajmniej. Look like you are missing an ingredient. You still need the Coca Claw. Coś, co ostatnio dostałem w jaskini. Look like you are missing an ingredient. You still need the Butamushi Thorn. Właśnie tego wydaje mi się, że nie mam, ale nie wiem. Nie chyba. To mogę dać, bo to też muszę użyć. No bo ten Mushi Thorn muszę mieć. Ja będę miał zrobione full. Nie mam takiego czegoś, nie jak Butamushi, cokolwiek. Nie. Okej. No to nie mogę wszystkiego tutaj zrobić, ale parę mi powpadało. Z Witchą. Muszę jakieś Butamushi coś zebrać. Ale na razie lećmy do jaskini. Zawalczyć z kolejnym pigmenem, który może coś mi odblokuje. Znaczy, na pewno coś mi odblokuje, ale... Pytanie co? Cześć Rune! Tak zwana Tomba. Twoja ulubiona gra z dzieciństwa. Tirin.
Mm, mogę się tepnąć, bo chciałem do fontanny pójść. Baron. A, można i tak. Ej, ja mogę pływać w tym shicie. Jest coś tutaj? Ty, tyry, tyry, ty. O, wir jakiś dziwny. Ale nie mogę tu przejść. <laughs> Wait. It goes something like shake some powder on the red flower, turn it blue, when red and blue mix. Hmm, hmm. Ale pewnie będę z blue powderem, ale gdzie tutaj mam wysypać go? A, mogę przeskoczyć. Myślałem, że on mi zablokował drogę. No to może będzie tutaj ukryta ta persona, albo cokolwiek innego tu będzie ukrytego. Aha, co on tu robi? O, boss! Okej. Wow, I can't believe you got the machine to work. Thanks to you, the clock tower has come back to life. Hmm, oh, you can't go in the room with the cog... cog wheels? There are giant gears in there and it's very dangerous. Nie wiem, co on mówi, ale lecim! Myślałem, że w ogóle to jest ta sama osoba, która tam była przed wejściem, bo aż to jest, tylko że się przeteleportowała. Ale jest kolejny boss! Wodny. Who's there? What? That's a bug there. That's the yellow evil pigbag. Look, ugh, I haven't done anything wrong. I'm innocent, yes, really. Ugh. Look, I can see you are good at swimming all and all, but if you stay in uh, the water too long, you start turning weird colors. Look like me, see? So I'm sure you want to get out of the water and just go away. No? Ah, fine, I'm warning you. So, I can beat anyone and uh, anything when uh, it comes to water. Dobra. Musiałem sobie przypomnieć przyciski. Jak ja mam go złapać?
Tylko że mam wypuścić te trzy i potem mam go złapać. Hilnąć się. Żeby nie umrzeć na śmierć zaraz. O, mogę! Dobra, wiem, jak będę miał rzucać nim. To był akurat przypadkowy rzut. Nie mogłem w ogóle nim chyba nigdzie indziej rzucić niż w dół. Jezu. Mm-hmm, mm-hmm, mm. O, coś nowego. Dobra, heal. W końcu na coś sobie pozużywam te heale. Nie lubię poziomów wodnych. A tutaj nie do końca wiem, jak mam w nim rzucić. Zarazem. Czemu tylko w dół się da tym rzucać? Czy muszę czekać, aż będzie gdzieś w wirze albo coś w tym stylu? No tu jest za wysoko. Myślałem, że tam był ten worek. Słabo go tu było widać. Trochę to zejdzie. Tym bardziej jakoś się respi na górze mapy. Co chwilę. O, blisko było. Gdyby nie ta animacja lotu jego, to by raczej siadło. Dziękuję, w końcu! Najbardziej przejebany boss. Capture the Water Pig! Co dostałem za skapturowanie Water Piga?
O, nie ma wody. Nie wiem ile to zmienia w grze, ale nie ma wody. Nie pokonałem kolejnego bossa. Nie mogę tam pójść. Okej, ale kolejny boss pokonany. Jeszcze jeden został. Który jest... Mm, gdzieś. Jezu, nie chcę z tobą gadać. Tutaj. I co tu innego będzie w tej dżungli? Poza tym, że kwiatki są zamiast trawy. Ale pytanie, czy to coś faktycznie zmienia. I muzyka inna. Czy na przykład maskonury dalej chcą mnie zabić tutaj. Czy jak to się tam nazywało? O. Konga! Nie chcą mnie maskonury zabić. Funga. Funga? Konga! Funga? Dobra, tu nic nie widzę. No przynajmniej nie będą mnie mordować. Łatwiejsza, łatwiejsze przejście. Mogę lecieć do drzewa wiedzy. A niestety to może mnie zabić dalej. Okej. Zygon. I motylek sobie odleciał. Nie wiem, czemu teraz dostałem cztery H P mniej. Jak zeszły raz oberwałem, to dostałem minus dwa. Teraz minus cztery wpadło. Dobra, tutaj, tędy przejdę. Nie chce mi się sprawdzać, czy mogą mnie dalej złapać w klatkę. Konga. O, Tree of Knowledge może też coś tam powie nowego w takim razie, skoro ja zmieniłem dżunglę całą. I ładnie tutaj teraz wygląda. O, mogę utonąć, fajnie. Właśnie tam.
Niestety nie mam do tego klucza jeszcze. Tu jest papug. Czyli miałem full H P. On mi nic nie, nowego nie powiedział. I co tu będzie? Tu nadal śmierć. W ogóle grafika ta teraz wygląda tragicznie w tym miejscu. Jak nie ma wody. To jakby było wszystko rozpikselizowane. Tak po całości. Może w tej wielkiej dziurze coś jest. Albo tej wielkiej dziurze. Albo nie. Tutaj mogę otwierać teraz wszystko. O, tu nadal woda jest. Hmm. Na razie to wygląda bardziej, by mi utrudniło niż pomogło. Bo chyba nic nowego tu się nie pojawiło. No nie mam nadal experience'a do tego. Chyba nic nowego tutaj nie zrobię. Tu jest to przejście do wodospadu. I tyle. Może półtorej miliona potrzebuję experience'a. Fajnie, przeteleportowało mnie przez ścianę. Ale nie ma tu nic nowego. Pierdziele! Ale to jest pobagowane miejsce, jak tu nie ma wody.